Cześć, siemacie ludzie, z tej strony esu, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Dishonored <clears throat> Let's Play. Ostatnio wróciliśmy z misji to tutaj motorówką do pubu Hound Pits. Proszę bardzo. I cóż, w tym odcinku powiemy tej kobiecie, że nie uratowaliśmy jej wuja, ponieważ, jak przypominam, w ostatnim odcinku tego wuja zabiłem, ponieważ chciał wezwać straż, a nie chciałem po prostu mieć straży na głowie. A później pójdziemy do lojalistów i prawdopodobnie zbierzemy kolejne zadanie, także...
My uncle's been killed, hasn't he?
Pewnie, że nie żyje.
I know he never came back from the meeting with High Overseer Campbell.
Ta postać jest zajęta.
I don't know why I expected anything else.
Ej, no nie obrażaj się.
My uncle was better to me than my father. He set a wonderful example for his family.
Dobra, był świetnym przykładem twojej rodziny, ale wzywał straż, więc był downem.
They're all correct. If this is going to work, we have to take down the Lord Regent and all of his key. You did it! Somehow you took down the High Overseer Campbell against the odds. I knew you were our man, Corvo.
<laughs> Kurwo.
With Campbell gone, we've hurt the Lord Regent immeasurably. And with Martin back, we'll have the finest strategist alive.
No tak, Martina uratowaliśmy.
The Lord Regent must be shitting himself in Dunwall Tower.
Yes, and Campbell's journal, let's not forget. Our hope is that in these encoded pages, the location and condition of Emily Kaldwin can be discovered. Our entire movement will mean nothing if we can't place the rightful heir on the throne.
No spoko. Fajnie marnujesz naboje.
We must act fast. No doubt the Lord Regent is holding Emily somewhere, waiting to reveal her, to step out as the hero and further cement his regency.
Hehehe.
If he doesn't bring the young lady forth soon, there will be infighting among the nobles as to who should succeed the Empress.
Nie marnuj nabojów, downie. Łamuję uszy. Przestań strzelać, nie mogę się skupić.
Yes, time is against us. But now you should take a well-earned rest, Corvo. We will decipher the contents of the High Overseer's journal and share them with you later.
Okej. Okej, może być ciekawie. Jeszcze nie. Dobra. Fajnie, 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 fajnie. Zaraz skoczymy tutaj sobie zrobić ulepszenie. To nie, to nie, to nie, to nie.
Astonishing.
I kto jest pierwszy na górze? Dobra.
Can I be of service to you?
Tak, zobaczmy, jaki masz sprzęcior. Wow, optyka maski numer 2. Jakie to nerdowskie. Ruda, runa znaczy. A ulepszenia. O proszę, w ulepszeniach mam coś. O, a to tego nie wiedziałem. Tylko czemu ja mam tak mało kasy? Zasobność granatów nie, nie, nie. O. O. Bełty, pociski, optyka maski numer 2. Wymagany... Aha, nie mam jedynki. No spoko. Możliwe przybliżenie widoku, to by się przydało, wiecie. Zasięg ostrza sprężynowanego nie, nie. O cóż to jest? Możliwe ulepszenie pistoletu daje szersze pole rażenia.
<laughs> Okej. Cholera, co tu teraz wybrać? Co tu teraz wybrać? Mam mało kasy w zasadzie. Okej, optykę maski moglibyśmy wziąć. Przeładowanie kuszy, bojowa strzałka, przeładowanie kuszy. Nie, to mi nie zależy, ale to jest 600, fuck. Strasznie dużo. Pistolet, optykę maski sobie palniemy. Tak. I optykę maski numer 2. Nie, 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 nie. Kościelny amulet również nie. Celność kuszy. Zasięg kuszy, zasięg kuszy. Spoko, dobra, nakupiliśmy. Nie mam w ogóle teraz w zasadzie forsy. Idziemy spać. Łóżko Corvo, tylko jak się tam mam dostać niby? No. Stary, blinkuj.
Come to your senses, man.
Did I drift off? Something?
Uwaga. Fuck. Szkoda mi many na to. W sensie eliksirów. Dobra, wyjdziemy jakoś inaczej. Jak ludzie. <laughs> Jednak się udało. Dobra. Spoko, idziemy spać. Hop. Teraz pójdę spać. No dzięki za info. Chyba napisał to na Twitterze. 10 osób lubi to. Lord Regent nie lubi tego. Dziwne kurwa dźwięki. Co to jest? Admirał Havelock.
It is every citizen's duty to report treasonous speech and action. The state depends on you.
Jak ja mam tu wyskoczyć? Jak ja mam tu wyskoczyć? W zasadzie tak będzie dobrze. Okej. Czego?
Hello, Corvo. I expect Martin will be joining us shortly.
<laughs> Nie mów tak do mnie!
I hate to start your day with such a strange matter, but the servants heard something last night, moving through the storm drain beneath the building.
Sorry.
Most likely a weeper, the poor bastard.
A.
There's no hope for them once the plague gets that far along. Nothing more than a shuffling corpse full of sickness and insects, if you ask me. I'd appreciate you investigating, just to be sure it's not a nosy guardsman that's getting too close.
Mhm.
Here's a key to the hatches. I'd send a servant down there, but they'd die of fear on the spot, I'm afraid. Maybe Piero can concoct some sort of sleep poison for your crossbow if you want to go that route.
<laughs> Spoko. No to nieźle. I teraz co, do kanałów, tak? Zbadaj sytuację w kanałach. Strzałka usypiająca. Ale strasznie. Dobra, F5. I cóż, idziemy.
O, o, o. Dziwne dźwięki. Kuźwa, zombie tu jest? Serio, serio, what the hell. O, proszę bardzo. Jestem bardzo ciekawy, co tu znajdę, ale ja tu już byłem. Ja już tutaj byłem, to jest piwnica spod tej gorzelni. O kurwa. Co to miało być w ogóle? Jesteś opętani? Koleś jest prawdopodobnie zarażony zarazą. Oh fuck. Dobra, uśpimy go. Go back to sleep, bitch. Przecież ty mnie nie widzisz. Dobra. Nieprzytomny płaczek. Płaczek. Gdzie jest to serce? Biorę, biorę, biorę. Wszystko biorę. Poproszę. Przepraszam, ale nie przyjdę na następne spotkanie, ani żadne inne. To, co się tu wydarzyło, było nienaturalne i robi mi się niedobrze na samo wspomnienie. Zostawiłem ci rezultat naszej pracy, ale przypuszczam, że zanim wrócisz, szczury zdążył go pożreć. Dobra. Jeszcze tam jest runa, ale ona jest trochę daleko. Ale będę o niej pamiętał. Dobra, F5, moi drodzy. Nie wiem w zasadzie, co to ma być, ten płaczek. Tutaj mógłbym spokojnie wyjść, ale nie wiem, czy to o to chodzi. Aha, no tak. Dobra, to skoczymy po te serce w takim razie jeszcze.
Somewhere in the basements below, hound kills hound, and money changes hands.
Dziwne serce, serce, dziwne dźwięki. Czy tu się da przejść? Tutaj powinno się dać przejść. Kurde mać. Dawaj. Zawór. A!
Okej, gdzie ta runka? Serio, aż tam? O kurda. Nie wiedziałem. No dobra, spoko. Admirał Havelock, to zaraz do niego wrócimy. Tak, wiem. Tutaj jest, tak? Jest runka. Okej. Dobra, zajebiście jest. To co? Wracamy, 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 wracamy. Może jakieś moce sobie dodamy. Ile mam? 3 runy? Nie, mam 5 run. Zwinność albo mignięcie na więcej. Wezmę sobie zwinność. Chciałem mieć to na drugim poziomie. Ostatnio gadałem właśnie z Kamilem. Kurna mać, pieprzone ryby jakieś. Wypierdalaj. Ostatnio gadałem sobie właśnie z TTSG, opowiadał, że gra mu się o wiele bardziej spodobała, odkąd sobie rozwinął zwinność i blinkowanie na wyższy poziom. No ja mam blinkowanie na bardzo słaby poziom, tak na 3 metry max. Więc w ogóle nie ma sensu tego używać nawet w niektórych sytuacjach. Okej, spoko. To zrobiliśmy sytuację w kanałach. Nie wiem, po co było to zadanie i what the fuck było z tymi płaczkami. Albo raczej płaczekami. No tu co chcesz?
Corvo, I trust you remember Martin, an overseer before and perhaps again someday soon.
I owe you thanks for my rescue.
Fuck you!
Indeed, you've given us a glimmer of hope, Corvo, because we've gotten what we wanted from Campbell's journal.
O proszę.
You've done it.
Wiem, gdzie jest mała dziewczynka.
We know where Emily Kaldwin is being held.
Z chęcią się tam sam przejdę.
The Golden Cat, of all places.
<laughs> Golden Cat.
A bathhouse for aristocrats. Little better than a cursed brothel.
But there's an unfortunate twist.
Trzymają ją w burdelu?
It appears that Pendleton's own kinsmen stand in our way, the twins, Morgan and Custis.
Mhm.
Not only are they controlling Emily, but they have the controlling parliamentary votes we so desperately need.
Kontrolują Emily. No spoko.
Yes, the Pendletons have to die. But most importantly, Emily must be brought here safely so we can protect her until the Lord Regent and his entourage have been dealt with.
Okej, okej, okej. Okej, chcę już iść. Chcę już iść, chcę już iść.
Pendleton's waiting for you on the dock. He's asked to brief you personally. I think it's best.
Ale fajnie. No dobra.
I know the Golden Cat, not as a patron, mind you.
Corvo, a moment if I may.
I designed some specialized devices for them.
O, o.
I kept the blueprints, if anyone is curious.
O, o. Czy to nie jest koleś, który jest jakoś spokrewniony z tymi, których mam zabić?
Don't. I brought you tea as a courtesy to a colleague. I won't make that mistake in the future.
I'm sorry, I only thought... Never mind what I thought.
O co w ogóle chodzi?
Corvo, my friend, do you...
Nie, nic nie potrzebuję.
Ammunition or weaponry? Would you like me to craft something for you?
Tak, Minecraft.
No dobra, a ty co chcesz?
Corvo, I've asked to speak to you myself. You see, I'm sending you to kill my older brothers, Morgan and Custis. They're horrible men. It's true, as you may have heard, cruel beyond words. Further, my brothers are close allies to the Lord Regent, and as long as they are in Parliament, we cannot gather the votes we'll need to stop the Lord Regent from further consolidating his power.
Napił się wąsami. Aha.
These days, they're best known for exploiting their favor with him to cheat others out of their wealth. Let's just say that not every family evicted and quarantined for having the plague actually has the plague.
Co?
I warned my brothers in every way I could. I really did. But they never did listen to me. They'll be at the Golden Cat tonight at their usual revels. They'll be protected by the City Watch, so it'll be dangerous.
O cholera.
Now go. Please do it before I change my mind.
Czemu pijesz wąsami? Oh god. No dobra, co ja dostałem za zadanie? Co on chce? Pójdź do Golden Cat, spotkaj się. Wyeliminuj bliźniaków. No dobra. Moce. O, w zasadzie mignięcie też mogę sobie pieprznąć w górę. Okej. Nie ma żadnych run w pobliżu?
Such laughter, and they're singing the old songs, linking arms.
I'll take you to the Golden Cat when you're ready.
But that was from a happier time.
I've taken Lord Pendleton enough times, believe me.
<laughs> No to dzięki, że powiedziałeś, że zabierałeś Pendletona do burdelu. Bulder. Dzielnica destylarni. Znowu? Proszę, nie chcę. Naprawdę nie chcę. Chcę coś nowego, proszę. Nie. Nie, ja tu byłem?
I'll get you as close as I can to the Golden Cat, Corvo.
Nie, nie byłem tu.
You'll have to go the rest of the way on your own. The entrance is near Holger Square.
Hall Square.
The main thing is to make sure that little girl, Emily, gets back all safe and sure. Them two Pendletons are there, so I'm guessing there'll be a lot of guards.
Spoko, spoko.
Slackjaw might have some ideas on helping you get inside the cat, if he don't kill you.
Znowu to samo.
This here's his territory. He and his Bottle Street gang hole up at the old Dunwall Whiskey Factory.
Byłem tam.
They sell the elixir that folks use to fight off the plague.
Byłem tam.
I'll lay low, but keep an eye out for you and the little lady you bringing back. Good luck to you. I know Emily must mean a lot to you.
No, strasznie dużo dla mnie znaczy. Nawet nie wiesz.
Be careful going up the
Okej. Bliźniacy pozostają lojalni. Emily musi zostać uratowana, a bliźniacy zajebani.
street, Corvo. A riverhand I know pulled up alongside me last night and said there's one of those watchtowers on Clavering now.
No dobra, to rozkurwimy ich.
Guess you're getting rid of Campbell.
Tylko że jedno mnie tu się nie podoba. Mnie się nie podoba to, że tu jest jasno.
Co? Wynikiem wysokiej liczby zgonów jest większa ilość szczurów i płaczków, odmienne reakcje twoich sprzymierzeńców oraz mroczniejsze zakończenie. Czyli... Aha. To dlatego tak wielu... O kuźwa. Co to jest? Do ludzi strzelają. O demet. Nie róbcie tego. Fuck, ale hardcore. Wiecie co, ja nie pamiętam, czy ja sobie zrobiłem... Aha. Tak, jest. Czyli tym się zbliża. Wyłącz lunetę, no fajnie. Okej, <laughs> Destylarnia whisky, Golden Cat. Pójdziemy najpierw do destylarni whisky.
Piece of trash, if you ask me.
Tylko tak jak mówiłem, bardzo mi się nie podoba to, że tu jest dzień.
Huh?
Kurna mać! To chyba nie jest liczone jako zgon. Kurna. Wypierdalaj. Okej, cóż tam jest? Tu widzę jakieś amulety. Kościany amulet, kościany amulet. Destylarnia, on jest 67 metrów w prawo. Dobra, będę robił często zapisy, bo jest dzień i nie wiadomo, czy mnie nie zobaczą.
Huh?
Okej.
Huh?
Kurna, znowu mnie ktoś zauważył? Ciekawe, czy da się tędy przejść, wiecie? Nigdy nie próbowałem, ale to w zasadzie może być niezły pomysł. Nie, tu jest rura tylko, fuck.
Let me know if you want to take my patrol. You're such a choffer.
Ale z ciebie dupek.
Huh?
Co jest? A... Ktoś tu jest. Fuck, tam jest strażnik. I szczury żrą.
Huh?
Dobra. Myślę, że jestem tu bezpieczny za śmietnikiem. Nie, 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 nie. Proszę, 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 nie bijcie mnie. Nie, nie jedzcie mnie. Dziękuję.
Attention, Dunwall citizens. Anyone with information pertaining to the death of High Overseer
Ocalały.
Anything in your pocket for a poor working man?
Thaddeus Campbell is to report to the city for immediate questioning.
Spadaj. Kościany amulet.
In this time of spiritual crisis, the Overseers have initiated the Feast of Painted Kettles until a new High Overseer is chosen.
Kościany amulet z 96 metrów stąd. God. Kto to jest?
Ja mam nadzieję, że to nie jest...
Overseer's spirit fade and merge with the cosmos.
Hey, you're just the man I was looking for. Slackjaw's wanting to talk to you.
O, o. Slackjaw chce ze mną porozmawiać, no to ciekawe. To co, idziemy? Idziemy.
That him?
Yeah, he's the one.
Hey, we got a message for you from Slackjaw.
No to dawaj.
He wants to talk at the distillery.
O, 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 no dobra. Niech będzie, przejdźmy do tej destylarni jeszcze raz. Ja tutaj zrobiłem niezłą rozróbę im ostatnio. W zasadzie zatrułem im.
I don't think they're gonna last much longer in there.
That's what they get for taking free swigs from the still. That tainted elixir is bad stuff, I guess.
Wiecie co, ja sobie rozdam tutaj jedną rzecz tylko. Tutaj na maksa. Co to było? O, zarażeni, fuj.
Slackjaw be waiting for you.
Tak, wiem, że Slackjaw na mnie czeka, mam go w dupie.
Easy, easy. You just need a bit.
Ain't you heard? Slackjaw keeps the good stuff for himself.
Dobra, on chyba był na górze. No ciekawe, czy będę stąd wychodził siłą, czy nie. Dobra, Slackjaw. No siema, leży tutaj trup?
He is a villain if I judge your looks aright. A villain I might have some work for. Somebody put plague in the brew tank.
To ja.
Half my men are weepers. Trapped three of them in the distillery. Rest are wandering in the street. Since it's so, and I find myself short of able bodies, I may have a point of interest for you, see?
Pewnie, że tak. <laughs> Nie dość, że ci zaszkodziłem wąsaczu, to jeszcze zaraz dostanę zadanie od ciebie.
Way I figure it, there ain't nobody worth killing round here except those two Pendletons over at the Golden Cat. I'm right, ain't I? See, Slackjaw knows. Them boys are twins. Rich, mean, and weird. Worse than most of their ilk. They've been laying low there a while, not sure why. There's a lot of security at the Golden Cat tonight, though.
Mhm.
Special guests and the like.
I bardzo dobrze, że jest dużo zabezpieczeń.
But you're gonna walk in there dressed like that and kill the Pendleton brothers? Maybe I got a better way to take care of them, too. If you're doing something for me first, understand? Someone, I don't know who, is killing my men, taking my territory, stealing my goods.
Galvani?
Might be a fellow name of Galvani. I sent my best man to investigate, but he went missing and...
To jest ten lekarz. To ciekawe.
Well, now I need someone to find what happened to him.
To bardzo ciekawe.
Go to this Galvani's place. He lives nearby off Clavering Boulevard. You do that for me and I'll get you a better way into the Golden Cat.
A, no to ciekawe, ciekawe, zaraz kichnę. Dobra, moi drodzy, kończymy na tym odcinek. Damn it! Kończymy na tym odcinek. Dzięki wam serdecznie za oglądanie. I cóż. Fuck! <laughs> To był głupi pomysł. Kończymy na tym odcinek.
Easy, easy.
O, ja pierdolę.
You just need a bit, ain't you heard? Slackjaw keeps the good stuff for himself.
Także, okej, w kolejnym odcinku pójdziemy prawdopodobnie się zająć tym Galvanim, żeby mieć jakiś lepszy dostęp do domu tych bliźniaków. To może być taka poboczna misja, która nam faktycznie później pomoże. Także ja po prostu tutaj skończę. Do zobaczenia wam i trzymajcie się, cześć. Jeśli macie jakieś komentarze, propozycje, cokolwiek, to oczywiście wszystko przeczytam na dole. Piszcie i do zobaczenia. Hej!